Dzień dobry moi mili, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiejszy vlog będzie na pewno krótszy, bo będzie tylko jednodniowy. Dzisiaj mamy tłusty czwartek, także pokażę Wam, jak spędzam taki dzień. Może będzie to troszeczkę inny tłusty czwartek niż dla wszystkich, ponieważ ja od już jakiegoś czasu troszeczkę większą uwagę przykuwam do diety, do ćwiczeń. Troszeczkę chciałam w nowym roku zadbać o swoją linię. Chciałabym kilka tych kilogramów zrzucić, wrócić do tej formy, w której ja sama ze sobą czułam się właśnie najlepiej. Dlatego mimo, że dzisiaj jest tłusty czwartek, wiadomo, nie będę sobie wszystkiego odmawiać, ale przez to, że mam gdzieś tam ten catering od początku stycznia i przez to, że też moja mama troszeczkę zaczęła dbać o tą linię, to razem się wspieramy i ja właśnie ten tłusty czwartek spędzam dzisiaj u niej, to przygotujemy sobie takie niskokaloryczne pączki. Wiem, że mama też już coś tam przygotowała właśnie z takich niskokalorycznych pączków. No i zobaczymy, jak to będzie. Catering dzisiaj nam przygotował na śniadanko takie placuszki szpinakowe z sałatą i ogórkiem w chyba śmietanie. Raczej to nie jest sos czosnkowy, raczej jakaś taka ala śmietana. Wygląda to pysznie, także ja lecę jeść. Widzicie to miejsce tutaj? To jest miejsce na moje dzisiejsze pączki. Troszkę tego miejsca tutaj jest. Ale co chciałam powiedzieć, no widzę, zakładając spodnie, że schudłam od stycznia. Te spodnie kupowałam w listopadzie na Black Friday, więc no cieszę się, bo no mówię, ja nie czuję jakiejś presji, że powinnam schudnąć, bo nie wiem, bo już wyglądam niezdrowo czy coś, tylko bardziej na zasadzie takiej, że czułam się po prostu lepiej, gdy miałam troszeczkę kilogramów mniej. Ja jestem wysoka i okej, może też niektórzy powiedzą, że na wagę się nie patrzy i tak dalej. No ja patrzę na wagę, wolę patrzeć na wagę niż na mierzenie się, bo po prostu Wiem, jak mogę dobrze wyglądać, wiem, ile kilogramów powinnam mieć, ile nie powinnam, a ile chcę mieć, o może tak. Więc jakby pamiętajcie, że to Wy macie się czuć dobrze w swoim ciele. Jeśli dobrze się czujecie przy takiej wadze, jaką macie teraz, no to super. Ja się zaczynam czuć coraz lepiej, bo właśnie mi ta waga spada i zostało mi tak naprawdę tam ze 3 kg i ta waga będzie idealna. A też nie jem jakoś restrykcyjnie, po prostu mam catering i jem tam 1200 kalorii mam w cateringu, plus jakieś tam przekąski pomiędzy, prawda? I nie jest tak, że ja się czuję, nie wiem, głodna czy coś. Jak na przykład jest dzień, że mam jakiś trening mocniejszy czy coś i odczuwam większy głód, no to zjem sobie czegoś tam więcej, nie? Ale to nie jest na zasadzie już takiej, że sama kombinuję i sama w sumie nie wiem, ile jem, dlatego ten catering mi tak pomaga po prostu wiedzieć sama dla samej siebie, ile jem i no mówię, czasem są dni, że się nie najem tym powiedzmy 1400-1500, jak sobie dojem czegoś, no to sobie jeszcze zjem jakąś tam przekąskę, która ma tam 100 czy 200 kalorii, ale też są dni, gdzie na przykład idę na imprezę, bo znacie mnie od takiej spokojnej strony, a ja jestem <laughs> imprezowiczką niezłą, także też spożywam napoje wysokoprocentowe, które mają ogromną ilość kalorii i w takich chwilach się tym aż tak bardzo nie przejmuję, czy nie wiem, jak idę na obiad do babci i wychodzę po prostu z takim brzuchem, czy nie wiem, jak pójdę ze znajomymi do McDonalda, no też znam taką normę, nie? Nie jestem zafiksowana na tym punkcie, ale kiedy mogę, kiedy wiem, że nie muszę czegoś tam zjeść, no to lubię sobie tego nie zjeść i czuję satysfakcję z tego, a tym bardziej czuję jeszcze większą satysfakcję, jak cały dzień powiedzmy zjem te 1200 kalorii plus jakieś przekąski, powiedzmy 1400, 1500 nawet, a jeszcze sobie wieczorem poćwiczę, no to w ogóle czuję się fenomenalnie, także nie myślcie, że ja tutaj, nie wiem, teraz mam jakąś fazę i nie wiem, zaraz wpadnę w jakąś anoreksję. No nie, po prostu zdrowiej się odżywiam, zdrowiej się prowadzę i to tyle. A z tym i spodniami to się po prostu trochę śmieję, ale śmieję się tak pozytywnie. No, pokażę Wam wieczorem, jak to będzie wyglądać, mimo że już jestem po śniadaniu i tutaj jest luz, no to po południu, wieczorem na pewno już takiego luzu tutaj nie będzie. Spodnie mi też nie spadają całkiem, no bo trzymają się tutaj na bioderkach, prawda? Więc no, dobra, idę się teraz malować i widzimy się już, jak będę gotowa do wyjścia. W ogóle kupiłam ten zachwalany róż w płynie z Eveline i użyłam go na razie chyba z 2 razy i powiem Wam, że to jest super, bo moja historia z różem w płynie jest taka, że gdy zobaczyłam, że takie coś jest fajne, to zaczęłam sobie po prostu pomadki do ust używać jako taki róż. No ale skusiłam się na ten.
I pokażę Wam, jak on ładnie wygląda. Na razie jeszcze nie mam przypudrowanej buźki, na razie mam tylko bronzer. Swoją drogą bronzer to jest z paletki po prostu Natalii Siwiec i on nie jest... O Jezu, otwórz się. On nie jest w płynie, tylko jest w takiej paletce i to jest ten tutaj, o, co już prawie go nie ma. Po prostu nakładam go na gąbeczkę i wklepuję i wtedy mam bronzer. Dobra, żeby teraz tylko nie przesadzić. Tak z trzy kropki na razie, najwyżej później dołożę. Dobra. No i teraz sobie drugą stroną gąbeczki, czyli tą, a wszystko ładnie rozblendowuję. Tak o. Wklepuję. Ja zawsze też lubię sobie przeciągnąć to na nosek trochę, żeby tak bardziej naturalnie wyglądało. No i tak to wygląda. Tak delikatnie. A teraz z drugiej strony mam wrażenie, że tutaj trochę więcej. No, trochę więcej dałam. Trochę przełożę na drugi <laughs> policzek. Kurde, zdecydowanie więcej tutaj nałożyłam. Ale to się wyklepie. Ten róż właśnie w płynie jest dosyć bezpieczny, wam powiem. Można klepać i klepać i klepać. No i tak to wygląda na mokro. O. Jak to pokazać? O. Tak wygląda na mokro. I zaraz jeszcze to wszystko przypudrujemy. W ogóle skończyły mi się moje jedne z ulubionych perfum z Zary swoją drogą. To są dokładnie te perfumy. Już tutaj nic nie ma. One są przepiękne. No i one kosztują 50 zł, więc to jest nic za perfumy. Ale nie wiem właśnie, czy nie czekać na jakąś może promocję, bo są przepiękne. Naprawdę są przepiękne, ale troszkę mało wydajne. Albo może ja ich za dużo używam, bo ja psikam tak. Ale pachną cały dzień, bo ludzie mi to mówią, że pachnę, a na przykład psikałam się rano. Także coś w tym jest, a ja je znalazłam dzięki koleżance, która mi tak pachniała na treningu, że nie mogłam wytrzymać. Mówię, co ty masz za zapachy? A ona mówi, że podróbki to są jakieś tam perfum, wiadomo, jakichś tam oryginałów, a że tam są bardzo zbliżone do jakichś, ale no ten zapach jest przecudowny i to jest, jak chcecie wiedzieć, jaki to zapach, to no to jest taki słodki, nie? To jest na pewno słodki zapach, więc jeśli nie lubicie słodkich, to nie będzie dla Was, ale zobaczcie sobie go w Zarze, obczajcie, bo no jest wow. Dla mnie jest naprawdę wow. Włosy nie są turbo proste, dlatego że wczoraj wieczorem próbowałam je zawinąć na nowy sposób I swoją drogą mi wyszło. Może Wam tutaj wrzucę kawałek, bo nagrywałam do znajomych na snapie. Tylko że no w tym nie dałoby się spać, także ta opcja jest tylko, gdy myję włosy rano i na przykład wieczorem gdzieś wychodzę, bo to wtedy cały dzień w tym siedzę i wieczorem mam taki efekt. Chociaż ten efekt, co tutaj widzicie, jest po dosłownie, nie wiem, 2-3 godzinach. A i tak jest mocny, więc no może nawet jak rano zawinęłabym, to po 3 godzinach zdjęła i dalej by było super. A dzisiaj mam włoski takie po humektantach. No ta grzywka nawet całkiem się utrzymuje po tym wczorajszym. Widzę, że jest tak fajnie wywinięta w tą stronę, więc to jest obiecujące. Jest już tak piękna pogoda, że czuć normalnie wiosnę. Już normalnie idę w rozpiętej kurtce. Jest tak przyjemnie, że aż chce się wychodzić. Taka ładna pogoda, że przyszłam pieszo, bo ciepło jest, tylko troszkę mi uszy odmarzły. Ale tak tutaj to mi było ciepło, nawet się zapinać nie musiałam. Co to za pieseczek? Co to za pieseczek? Co to za pieseczek? Dzień dobry. Dzień dobry, Niunia. Cześć. Cześć, rybko moja najkochańsza. No, poczekaj, może się tylko rozbiorę, co? Co? Pieseczku mały, dasz mi chwilkę? Poczekaj, rozbiorę się. Poczekaj. No poczekaj, Jezu, jak staje pies. Poczekaj. To jeszcze buty zdejmę. O Jezus, o Jezus, o Jezus, jaki to jest piesek mały. O Jezu, jak się cieszę, tak. Taki pieseczek, taki pieseczek, o Jezu. Ojej, niunia, niunia. Tak, no dobrze, dobrze. Tu jest tyle rzeczy smakowitych.
Tu są pączki. Mniami. Pierwszy pączek. To jest taki zwykły, najzwyklejszy, w sensie nie ma, nie jest to jakiś keto czy niskokaloryczny, tylko taki zwykły, więc to będzie mój jedyny pączek, taki zwykły, a reszta to będą takie niskokaloryczne. <laughs> Nie. Nie wolno. Nie wolno. Dobry. Ale muszę się jeszcze dokopać do nadzienia. Nie wolno, Niuniuś. No co ty? Zjem i zaraz pójdziemy na dwór, tak? Ale tłuszcze. U mnie za dzieciaka się na przykład tego nie jadło. Bardziej były popularne faworki. Ale dobre. Chyba wystarczy. Ale sorry, tłuste. Mega. Ale własnoręcznie robione. Przez moją mamę. A tutaj mam pączki własnoręcznie robione. Nasze ciasto jest gotowe. Tak wygląda. Teraz idę nastawić piekarnik i zaraz je wrzucamy, wałkujemy i wrzucamy na 180 stopni. Idziemy na dwór. Tak? Nie mogłam w ogóle znaleźć cukru pudru. I nie wiem, gdzie on jest, a bez cukru pudru te pączki wyglądają. Nie wyglądają jak pączki, tylko jak bardziej jakieś takie bułeczki. W smaku są na razie takie... Nie wiem, wydaje mi się, że cukier puder tutaj dużo da, nie? Fajnie, że mi pies zawinął.
Co to jest?
Pączki.
A ty też robiłeś?
Tak.
A czemu tak jest pieczone? A jak losy moje?
Nie jeszcze.
Mhm.
Nie, ciekawa jestem. Ja je spróbowałam, ale...
Smaku dobre.
Dobra?
A z jakiej mąki?
Orkiszowej.
No, orkieszowej. No to jednak węglowodany, myślałam, że... Bo ja tu mam z kokosowej, nie?
Jak taka bułka bardziej, nie?
No, ale taka słodka.
No, no ale słodka, no bo tam było trochę tego erytrytolu wsypywałam, nie? Do środka.
Ode mnie?
Mhm. Nie wiem, czy nie 100 gram?
Mhm.
Tak, między 80 a 100. I tam 90 chyba wsypałam.
Mhm. Mhm.
No ale 70 kalorii to ma? Tak ona napisała.
Dobry pączek jakby, wiesz, po zgnieceniu on tak jakby wraca do siebie.
Mhm. No ale tutaj nawet widać, że on jest taki suchy.
Super, pokaż. O matko.
Hmm?
To jakby, nie wiem, 2 dni temu pieczony w ogóle.
No.
To nie jedz, jak nie chcesz.
To
No wyrzucamy, żeby było wiadomo, kto to jest ten akwasferę. Chcesz kupić?
Tak. Ile kosztuje?
<laughs> 120 milionów.
A jedna jest akwasfera? Jedna, nie?
Jedna.
A?
Jedna, bo żeby zacząć stawiać domki, trzeba mieć 3 pola, nie? Tutaj będziesz musiała jeszcze kupić halę Uranie i Centrum Rekreacyjno-Sportowe Ukiel.
A, żeby mieć coś w całości.
Tak.
Centrum sportu. Raz, 2, 3, 9, 10, 11, 12. Może wezmę, bo ono jest takie, wiecie.
Superancko. A jezioro Ukiel przy posiadaniu 3 jezior to jest 100, czyli 200.
A ty masz 3?
Tak.
Mhm, fajnie.
Mam długie, Kortowskie i Ukiel.
Proszę.
To wygląda jak karma dla psa. Takie nieugotowane. Kopiowe. Fajnie, fajnie. Za każdym razem jak przychodzę, to trafiam na zapłać za ten kurs żeglarski. Biedny.
Trzeci raz już.
Bilet miesięczny za każdym razem. O Jezu, to jest masakra, jak się już ma kilka domów i hoteli, nie?
No, no.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Dzień dobry. Tak, zapraszam do Galerii Warmińskiej. Uwaga. 220. Jak ktoś tu stanie, to jest kicha.
Pominiemy to.
No nie, jak to jest możliwe, żeby przejść takie pole?
Jest.
Bardzo dobrze, mama.
Ale zapraszamy.
Mm.
Oszukujesz, tu jest 8.
A, no przodek. Ile? 220, tak? Fajnie.
Postawisz wszystkie domki?
Powiedzieć ci ile?
Co?
750.
Ile?
Co?
Ile?
Patrz, jednak to jest lepsza ta.
750.
No to wiadomo, że już wygrałeś, co ja mam z tymi twoimi tutaj zrobić?
Musisz ile jest?
Nie no, mama ma jeszcze wachlarz.
Nie, no masz jeszcze szansę, masz tutaj 3 te, możesz zaraz domek postawić.
No dobrze. Tak.
Lej tam.
No lej. W czym problem?
Wiecie.
Ja nie wiem, w czym problem. O co ci chodzi?
A jak myślisz, w czym jest problem? Co tu jest nie tak, powiedz mi.
Aha, no wylewa herbatę, nie?
Wylewam znowu herbatę. W czym problem?
<laughs> Którą chciał zrobić?
Ej, brawo!
Gratulacje. Przeszłaś przez ściany śmierci.
To się śmieje.
Chcesz ketchup w środku?
Nie, oszalałeś?
Nie, no co ty?
Ja zawsze robię z ketchupem w środku.
Co?
Fu, jesteś obrzydliwy, jak można jeść ketchup w środku z
Fajne jest.
6.
tostami?
To jest fajne, bo to się tak rozpuszcza, cieplutki taki ketchup jest.
Weź, obrzydliwe to jest.
O, licz, zobacz.
Rozumiesz, że mama stanęła pomiędzy trzema hotelami?
20 E.
Pomiędzy. Mega dobre.
Dobre?
Mhm. Ja też dawno nie grałam. Ja z 5 lat nie grałam w to, albo więcej. Z 5 lat.
To tak pamiętałaś tą strategię?
No, tego się nie zapomina. Jakby kilka razy spróbowałam po prostu zawsze wykupywać te lotniska, znaczy tutaj jeziora w tym wypadku. I zazwyczaj się to faktycznie sprawdzało.
Mhm.
No, ale jak coś, to ludziki wygrałam. He, to moje karty. Witam się już z Wami w domku. Jest po 21, także trochę posiedziałam u mamy z rodzinką. Jak widzieliście, pograliśmy sobie w Monopoly, wygrałam. Mam nadzieję, że taki krótki vlog Wam się podobał. Jeśli tak, to koniecznie dajcie mi znać o tym w komentarzu. A ja już się z Wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć!